Cześć i witam Cię w kolejnym odcinku vloga. Dziś znowu, jak widzisz, zaczynam już, jak jest ciemno i przez następne jeszcze 2 dni vlog będzie tak wyglądał. Dwa albo trzy, zależy, czy wrócę w niedzielę czy poniedziałek. No ale tak, w ciągu dnia, no bardzo mało czasu mam na nagrywanie. Ale przejdźmy od razu do tematu, a nawet paru kwestii. Przede wszystkim chat GPT, GPT, chat. Nie korzystałem z niego od serio długiego czasu, przede wszystkim od momentu, gdzie weszła pierwsza płatna opcja. No bo jak zobaczyłem te 20 czy tam nawet 40 dolarów za miesiąc, no to miałem takie nie będę z tego korzystał, w sensie nie będę płacił tyle przede wszystkim. Nie teraz. No ale dzisiaj miałem jedno zadanie z HeyEdu, z Copy Fundamentals 6, gdzie musiałem z czatu GPT skorzystać. No i myślę sobie, no dobra, wejdę, zobaczę, ewentualnie odpiszę na maila, że przecież jest to płatne rozwiązanie i czy jest jakaś alternatywna opcja, żeby to zadanie po prostu przejść, skipnąć, whatever. No ale tak wchodzę, patrzę, no mogę normalnie się zalogować i z tego korzystać. Więc albo za pierwszym razem coś źle sprawdziłem, albo zmienili opcję i jest teraz darmowa w momencie, gdy nie ma takiego mega dużego obłożenia. W sensie w momencie, gdy serwery nie są przeciążone. A poza tym GPT-4 jest wprowadzone i dopiero teraz z tego korzystam i jestem całkiem zadowolony, jak to wygląda i jak to działa, bo dużo lepiej działa już to w języku polskim niż jakiś czas temu. Pamiętam jeszcze okres, nie wiem, tam listopada, gdzie chat GPT dopiero wszedł i tam, nie wiem, w pierwszy, drugi czy trzeci dzień po premierze zacząłem z niego korzystać po polsku i no nie <laughs> wyglądało to zbyt dobrze. W sensie było mega spoko, no ale teraz jest już dużo, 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 dużo lepiej. A tutaj tak właśnie to wygląda. Jest Upgrade to Plus i jest darmowy plan i jest dostępny w momencie, gdy obciążenie jest niskie i ChatGPT Plus 20 dolarów miesięcznie dostępny jest zawsze, nawet gdy obciążenie jest wysokie. Poza tym skorzystałem z zapytania, bo tak jak wczoraj mówiłem, chcę ruszyć z blogiem o copywritingu i tak, 10 przykładów na nazwę. Z tego nic nie wybrałem, z tego, co tutaj jest, także nic nie wziąłem i bardziej się skupiałem na tym, co mi napisze w języku polskim. Tutaj jest na przykład kreatywny copywriter, skuteczne teksty, słowa z potencjałem, to mi mega siedzi, te słowa z potencjałem, sztuka copywritingu, copywriting z pasją. Serio, mega fajne rzeczy można wyciągnąć, nawet jak napiszę tutaj 20 tych różnych tekstów, w sensie przykładów nazwy na bloga, no to te 1, 2 będą fajne i na tym można bazować, ewentualnie coś później sobie wymyślić. Ale żeby było jeszcze ciekawiej, poprosiłem tutaj o napisanie 10 przykładów pomysłów, o czym mogę pisać na blogu i napisaniu posta na tym blogu. No i napisał jeden post i tutaj napisz go w bardziej młodzieżowym stylu, No i tutaj coś tam napisał o tym młodzieżowym stylu i tu jest coś, z czego zaczynam korzystać, czyli punktowane wymagania, jak powinien coś pisać. Jest, napisz w młodzieżowym stylu, wykorzystaj emoji, pisz krótkimi zdaniami. No do tego się zbytnio nie zastosował, no ale można powiedzieć, że te myślniki czy coś to są takie kropki. Ale poza tym, serio, emoji. Wcześniej nie korzystałem z emoji, teraz korzystam i nawet fajnie są powklejane, w sensie nie są to jakieś totalnie randomowe, tylko tutaj jest na przykład trzeba wiedzieć, co ich interesuje, czego potrzebują, co ich boli. I emotka, taka chora emotka, że coś się stało. Albo tutaj opowiem, chcę pogadać z wami o copywritingu i co to takiego zapytasz i emotki myślenia. Więc serio mega fajnie to wygląda. Tutaj też napisałem, aby tekst był 2 razy dłuższy, bo jednak jest to trochę krótkie. No i napisał to serio dłużej i zapytałem się 10 miejsc, w których można pozyskać pierwszego klienta. I jest społeczność, strony ogłoszeniowe, agencje marketingowe, media społecznościowe, konferencje i spotkania branżowe, zlecenia z platform dla freelancerów, księgarnie, biblioteki, lokalne firmy, blogowanie, do czego właśnie będę zmierzał w niedługim czasie, oraz znajomi i rodzina. Także ChatGPT serio mega fajnie działa. I to w tym języku polskim, tak jak mówiłem. Więc tak, ChatGPT działa mega fajnie i będę nad tym pracował, w sensie będę z czatem GPT pracować razem, będę z niego korzystał, wykorzystywał go najbardziej, w jak największej, najszerszej odsłonie tylko będę mógł, bo jednak ułatwia pracę w mniejszym lub większym stopniu. Kwestia tego, aby się nauczyć z niego korzystać. A jeszcze, żeby Cię nie zostawiać samego, tak totalnie samego, poruszę pewien temat, czyli temat porównywania się z innymi. I jest to dobre i złe. Zależy, jak to wykorzystujesz. Znowu ilość tworzy truciznę, a bardziej w tym wypadku podejście. Czyli samo porównywanie się z innymi nie jest niczym złym. Serio jest to naturalne. Ale jeżeli porównujesz się na starcie swojej kariery biznesowej, dajmy tutaj przykład biznesowy, i porównujesz się od razu, nie wiem, z Rafałem Brzoską, który tworzy paczkomaty, InPost i tak dalej, no to jesteś w miejscu A. Rafał Brzoska jest w miejscu daleko, daleko, daleko. Więc porównywanie się z Rafałem Brzoską, który już jest gdzieś daleko, jest błędne. Powinieneś przeczytać jego biografię i cofnąć się do miejsca, w którym był tam, gdzie ty jesteś teraz, czyli nie wiem, do jego młodzieńczych lat. Zobaczyć, co robił jako dziecko, co robił jako nastolatek, co robił, nie wiem, na studiach w wieku 20-20 paru lat, o ile był, nie wiem, czy był. I powinieneś robić to z innymi, w sensie też Nie chcę cię namawiać do tego, abyś się porównywał. Jeżeli tego nie robisz i jest to dla ciebie dobre, mega spoko, szanuję. Ale jeżeli porównujesz się, no to błagam, rób to chociaż w dobry, odpowiedni sposób. Ja na przykład jak się porównuję, to się trochę porównuję do Mirka Burnejki, no ale też teraz Mirek, nie wiem, kupił jedną firmę, sprzedał dwie firmy, ma otwarte kilka spółek, robi ogromne rzeczy, za co go po prostu podziwiam, szanuję i jest moją ogromną inspiracją. No ale znowu, nie porównuję się do Mirka z teraz, z tego roku. Porównuję się do Mirka sprzed 6 lat, który dopiero zaczynał. Nawet nie wiem, czy jestem na poziomie Mirka, który zaczynał, jak zaczynał robić vloga, bo jednak był wtedy na jeszcze wyższym poziomie niż ja. Więc tak, to chciałem poruszyć. Porównywanie się z innymi jest po prostu trochę złe, no ale też kwestia tego, jak się porównujesz. Powiedziałem Ci, jak robię to ja. Jeżeli chcesz, skorzystaj. Jeżeli nie chcesz, nie korzystaj. Znowu, wolny rynek, wolny świat. Rób co chcesz, rób co uważasz. Ważne, aby było to w zgodzie z Tobą. Także bardzo Ci dziękuję. Do zobaczenia jutro, jak zawsze, w kolejnym odcinku vloga. Cześć.